Cześć dziewczyny i oczywiście potencjalni mężczyźni, którzy oglądają mój kanał. Witam Was cieplutko, mam nadzieję, że Was wszystko w porządku i zapraszam na film z zakupami. Tak, wiem, że niedawno taki się pojawił na kanale, ale dużo rzeczy mi się wykończyło i miałam niesamowitą okazję, aby je zamówić. Paczkę wysłała mi moja mama, a także dostałam kilka niespodzianek, między innymi też od moich widzek i nie mogę się doczekać, kiedy Wam o nich tutaj pokażę. Jednej z rzeczy nawet jeszcze nie wypakowałam, także to będzie open box na żywo. <laughs> Ten film będzie troszeczkę dłuższy, bo niektóre rzeczy już używałam, także będę Wam w stanie na ich temat trochę powiedzieć. Część rzeczy będzie jeszcze, chciałam powiedzieć brand new, jeszcze ich nie stosowałam, także nie jestem w stanie Wam nic powiedzieć. Ale mówię o tym w dzisiejszym filmie, bo jeżeli ewentualnie coś Was zainteresuje, to koniecznie zostawcie mi na dole wiadomość. Ja wtedy testując, korzystając z tego kosmetyku, będę miała, wiecie, w świadomości to, że Wy chcecie też usłyszeć jego konkretną recenzję, oczywiście po jakimś czasie. Zacznę może od dwóch rzeczy, które zamówiłam sobie na eBayu i one były zainspirowane przeczytaniem książki Sekrety Piękna Koreanek. I pierwszy z nich to płatki kolagenowe, które się stosuje pod oczy. I one są z firmy Skin79. Muszę Wam powiedzieć, że opakowanie jest niesamowicie ekskluzywne, takie złote puzderek, które tutaj wypoleruję, żeby Wam <laughs> aż praktycznie jak lusterko świeciło. I w środku mamy szpatułę, która pozwala nam dobrze, szczelnie zapakowany produkt, którego teraz nawet nie mogę Wam otworzyć. I w środku tutaj, słuchajcie, tych płatków jest naprawdę dużo, nawet nie wiem ile, nie jestem w stanie Wam powiedzieć na oko. I stosowałam je już raz w obecności mojego syna jedząc śniadanie. Wtedy on zapytał mnie, czy wszystko ze mną w porządku, <laughs> bo mam coś pod oczami. I są to żelowe płatki nasączone esencją, a także innymi składnikami, które podobno mają wygłodzić tą delikatną skórę naszych oczu, a także ją pielęgnować. I muszę Wam powiedzieć, że wtedy, kiedy jadłam śniadanie, kiedy siedziałam, to niestety one mi, bo te nasączenie jest tak intensywne, że one mi się zsuwały, słuchajcie, spod oczu i najlepiej chyba by się je stosowało wtedy, kiedy się leży i relaksuje. Ja niestety nie mam 20 minut w swoim życiu, akurat wtedy nie miałam, aby to zrobiła i poddała się procesowi relaksacji kompletnej. Ale skóra była, jak już później one troszeczkę podeschły, to rzeczywiście zostały w tym miejscu, gdzie miały zostać i nie było tak źle. Czy zauważyłam jakieś super efekty? Po pierwszym razie skóra rzeczywiście była napięta, wygładzona. I jeszcze nie wiem, czy jest jakoś super nawilżona, ale oczywiście zbliżają się miesiące, kiedy nie będę miała zbyt dużo snu i wiecie, nieprzespane noce. I dlatego takie płatki przyjdą mi z pomocą. Mam nadzieję, że będę mogła Wam nagrywać filmy i nie wyglądać jak jakiś zombie. I oczywiście też Wam dam znać w przyszłości, jak się sprawdzają. Druga rzecz, którą kupiłam, która w sumie była pierwszą na mojej chciejoliście po przeczytaniu tej książki i po zapoznaniu się z koreańskim 10-etapowym programem pielęgnacji skóry, jest tonik esencja. Ja zdecydowałam się na organiczną firmę Wasima. Dajcie mi znać, jak się to wymawia, jeżeli wiecie. I to jest generalnie produkt, który jest na bazie sfermentowanych wód kwiatowych, a także tutaj, jeszcze co tutaj jest? Ekstrakty roślinne na pewno. I coś jeszcze było, już nie pamiętam teraz i czuję stres przed kamerą, nie powiem Wam. Nie ma tutaj ani szkodliwych składników, jakichś parabenów, pegów, oleju mineralnego i jest to tonik, który ma właściwości głęboko nawilżające, pielęgnujące naszą skórę. I z tego, co czytałam, to nie znalazłam jakiejś negatywnej opinii na temat akurat tego produktu, co bardzo mnie ucieszyło i oczywiście spowodowało, że zdecydowałam się akurat na zakup tego, bo wybór esencji na rynku koreańskim jest dość duży, ale ich składy już nie są takie, nie wiem, super jakieś naturalne, albo nie wiem, nawet ten najbardziej kultowy SK2, czyli SK2, SK2, który kosztuje ponad 100 funtów chyba za taką buteleczkę mniej więcej. Ale co słyszałam jeszcze, jeżeli chodzi o te esencje, że dopiero kiedy się przestanie ich używać, to dopiero wtedy widzimy, jak one wpływają na naszą skórę. Nie wiem, zobaczymy. Ja tylko zauważyłam, że kiedy zaczęłam go używać na wacik, to moim zdaniem marnowałam po prostu go zbyt dużo i o wiele lepiej mi się sprawdza, jeżeli najpierw wcześniej spsikam delikatnie moją twarz wodą termalną, znaczy nie kłamię, nie używam wody termalnej teraz, bo nawet jej nie mam w domu, nie wodą termalną, tylko moją wodą różaną i później kilka kropel tego tutaj wyciskam, wylewam w zagłębieniu dłoni i nakładam to na twarz. Tonik ma bardzo śmieszną konsystencję, niby tonik, ale to jest taki półżel, który pięknie pachnie kwiatami i tak jak Wam powiedziałam wcześniej, jestem więcej niż pewna, że usłyszycie na jego temat troszeczkę więcej, czy było warto, czy nie było warto, po tym jak zużyję jego troszeczkę dłużej, więcej. Nie zabieram go na wakacje ze względu na szklaną butelkę, w której się znajduje, ale jak tylko wrócę, to z powrotem, wrócę do jego regularnego stosowania w ciągu dnia i nocy. Kolejną rzecz, którą chcę Wam pokazać, kolejne rzeczy, zamówiłam ze strony Vega Life Cosmetics i wybrałam kosmetyki, na które miałam ochotę i które pomyślałam, że chciałabym przetestować ze względu na Was, bo wiecie o tym, że korzystam z kosmetyków, które są organiczne, naturalne i część z tych, które Wam pokazywałam, niestety nie są dostępne w Polsce, dlatego pomyślałam, że dlaczego by nie wypróbować jakiejś polskiej firmy, która ma też super składy i o której nie słyszałam zbyt wiele na YouTube i mam nadzieję, że się sprawdzą, bo jeszcze nie wszystkie korzystałam, także tego Wam o tym mówię. Zacznę może od dwóch kremów. Skończył mi się mój krem na dzień z Antipodes, dosłownie zostało może mi go na 1-2 użycia i opakowanie do złudzenia jest podobne, bo to też jest szklana buteleczka i mówię o kremie, nie powiedziałam Wam w sumie, z firmy LillaMai i na dzień zdecydowałam się na krem nawilżający z filtrem UV, który jest zrobiony wykonany na bazie nierafinowanego masła karite, oleju słonecznikowego z hydrolatem z neroli, żelem z aloesu, witaminą E i D, pantenolem z dodatkiem prawdziwego olejku z róży damasceńskiej. Tutaj jeszcze mamy w składzie kilka innych rzeczy, które będziecie mogli sprawdzić, jeżeli wejdziecie na stronę, tam jest on konkretnie wypisany. Konsystencja kremu jest bardzo przyjemna, Próbowałam go na dłoni, szybko, szybko się dość, tutaj Wam też rozprowadzę delikatnie, żebyście mogli zobaczyć. Oczywiście wchłania się na moją dłoń dość szybko, jeszcze go nie stosowałam na twarz, zabieram go na wakacje i tam też będę mogła go Wam przetestować. Nie jestem w stanie Wam powiedzieć, jaka jest moc filtru UV i wątpię, żeby była jakaś specjalnie imponująca, dlatego zawsze bym stawiała na dodatkowe zabezpieczenie, które i tak i tak na wakacjach mam zamiar stosować. Kolejnym kremem jest ten, który mam zamiar stosować na noc i który też mi się już kończy. Zabieram na wakacje ze sobą opakowanie tego kremu Nikel. Będę musiała rozciąć tubkę, żeby tam wszystko dokładnie z niego wydobyć. I mówię tutaj o kremie z przeciwzmarszczkowym o zapachu liści pomarańczy, który tutaj między innymi w składzie ma dodatek też koenzymu Q10. Tutaj jest napisane, że on jest przeznaczony do skóry suchej, mieszanej i normalnej, zawiera wyciągi roślinne, które w dużej ilości składników mają, które mają składniki biologicznie czynne, między innymi też olej neroli, olej ziemnotłuczone, hydrolaty. Po raz kolejny przeczytajcie sobie skład. Ten już troszeczkę inaczej pachnie. To jest mieszanka tego właśnie oleju neroli, a także tych pomarańczy. I no, trzymajmy kciuki. Mam nadzieję, że będziecie niedługo w stanie usłyszeć na ich temat troszeczkę więcej. I z tej firmy <laughs> zamówiłam też nowość, której nigdy wcześniej nie miałam koncepcji, nie stosowałam niczego podobnego. Jest to ekologiczna pasta do zębów z ksylitolem, która ma formę pasty, przepięknie pachnący kokosem, składająca się z czterech składników: soda, olej kokosowy, olej z drzewa herbacianego i ksylitol. W sumie można pewnie w domu zrobić, ale chciałam spróbować, chciałam sprawdzić, jak powinna wyglądać konsystencja i też Wam dam znać, jak się sprawdza. Nie wiem, jak go mam to wydłubywać, pewnie jakąś szpatułę znajdę i delikatnie będę wyjmowała odpowiednią ilość i szczotkowała nią zęby. Bardzo jestem ciekawa z tego, jak się będzie sprawdzało. I jeszcze jedna rzecz, która na też zbliżające się wakacje, wiosenny okres. Jest to balsam samoopalający na bazie masła kakaowego, też tej samej firmy. I jak byłam w ciąży z Jamesem, to nie stosowałam żadnych balsamów samoopalających, bo bałam się tego, czy ewentualnie mogło mieć jakiś negatywny wpływ na rozwijający się płód. Ale wtedy też była zima i tak naprawdę nie obchodziło mnie to, jak wyglądają moje nogi, bo i tak ich nikt nie widział. Teraz jest inaczej i jest ciepło, no idziemy na wakacje i powiem szczerze, że chciałam wyglądać w miarę brązowo. Jakoś blade nogi nie są <laughs> w moim estetycznym guście, dlatego chciałam, a też nie chciałam, nie wiem, czy rajstopy by mi się sprawdziły, jakbym miała wchodzić do basenu i wychodzić z basenu, dlatego zdecydowałam się na ten balsam. Drugim argumentem, który przekonał mnie do tego, żeby spróbować ten balsam, było to, że stosowała go Sroka O, Anita, która jest moim zdaniem moim guru analizującym składy kosmetyków, szczególnie dla kobiet w ciąży, a także i dla bobasów. I to mnie przekonało, bo Anita w ciąży była w zeszłym roku, w zeszłe wakacje i korzystała z tego balsamu i skoro ona go polecała, pomyślałam sobie, że nie polecałaby czegoś, co nie byłoby warte. I tutaj chcę Wam powiedzieć, że on tutaj w składzie, oprócz tych dobrych, zdrowych, naturalnych składników ma DHA, ale z tego, co napisała mi Anita, musicie zwracać uwagę na to, że tak naprawdę DHA sam w sobie nie jest złe dla naszych dzieci, ale w środowisku wodnym ma taką, wiecie, formę niestałą i jeżeli mamy pewność i może zmienić się w formę formaldehydu, który oczywiście może być potencjalnie szkodliwy, ale jeżeli macie pewność, że jest to świeży kosmetyk, który nie był wystawiony na promieniowanie słoneczne, ani, wiecie, na jakieś zbytnio, nie wiem, ekstremalne warunki atmosferyczne, to spokojnie można go używać. Ja oczywiście nie mam gwarancji, czy tak było z tym kosmetykiem. Wierzę w to głęboko i już zauważyłam, teraz jeżeli chodzi o jego działanie, po pierwszym razie, <laughs> słuchajcie, moje nogi są już brązowe i dlatego jestem pod wrażeniem. Myślałam, że to zajmie kilka dni, żeby, wiecie, żeby zauważyć efekty. Efekty są zauważalne, trzeba po nim też umyć ręce. Jest bardzo gęsty, dobrze nawilża skórę, to też mi się bardzo podoba. I troszeczkę moim zdaniem pachnie samoopalaczem, nie oszukujmy się, ja mam bardzo wrażliwy nos, także ja to wyczuję. Nie jest to taki zapach jak w przypadku tych innych balsamów, które kiedyś używałam, ale na pewno, na pewno coś tam czuć. Dlatego jeżeli jesteście w ciąży, tak jak ja może, albo macie ochotę wypróbowania jakiegoś ekologicznego samoopalacza, balsamu, to spróbujcie, bo może Wam się spodoba. I już ostatnia rzecz z firmy LillaMai to dwufazowy płyn do demakijażu. No jakże ja bym nie mogła zamówić kosmetyku do demakijażu, tym bardziej, że jest w formie olejku. To jest dwufazowy płyn, który wystarczy zmieszać, a później wylewam go tutaj na dłoń, znaczy wypompowywuję go na dłoń i rozprowadzam na całej twarzy, usuwając makijaż. Muszę to zrobić dwa razy. Nie do końca radzi sobie z usunięciem mojej maskary, ale każdy z żeli, który mam, muszę wykonywać go dwa razy, gdyż ten tusz naprawdę dobrze się trzyma moich rzęs w tym momencie, tusz, którego w tym momencie używam. I jest to olejek, który tutaj między innymi w składzie ma hydrolat z melisy i rumianku rzymskiego, a także olejek z eukaliptusu. Podobno się nadaje idealnie do skóry trądzikowej. I jedyną rzeczą, którą mogę mu zarzucić, to jego zapach. I nie wiem, czy to właśnie ta melisa, czy nie wiem, co to jest, ale przypomina mi to coś z dzieciństwa. Nie mam pojęcia, co to jest i szukałam w myślach, od kilku dni myślałam o tym, co to jest i nie wiem. Jeżeli wy może używałyście go i pamiętacie, to koniecznie mi powiedzcie, bo ta myśl nie daje mi spać po prostu, o tym cały czas myślę. Jestem z niego zadowolona, chociaż ten zapach nie do końca jest moim idealnym. Na pewno go zużyję, ale nie wiem, czy bym kupiła jeszcze kolejne opakowanie. Przepraszam, ale padła mi bateria i w sumie to dobrze, bo nogę mi zdrętwiała, musiałam wstać, żeby się troszeczkę rozprostować. Mówiłam Wam o olejku i tylko tak szybko kończąc, chcę Wam powiedzieć jeszcze, że moim zdaniem jest to dobra i ciekawa alternatywa do olejku Resibo, który <laughs> bardzo lubię. I większość z Was, które zakupiło olejek Resibo po moim poleceniu, było z niego zadowolonych, ale jeżeli należycie do tej grupy, której nie podpasował, to może właśnie to Was zainteresuje. Koniecznie sobie sprawdźcie.
I jeszcze pierwsza rzecz, dziękuję, dzięki Wam, słuchajcie, bo to Wy mi poleciłyście peeling enzymatyczny z owoców tropikalnych z firmy E-Naturalne. Poprosiłam siostrę, żeby mi go kupiła, ona zamówiła 60 gramów, nie wiem, ile on kosztuje. Użyłam go tylko raz i na razie jeszcze nie widziałam jakichś efektów specjalnych, ale to też pewnie będzie zauważalne przy bardziej regularnym, konkretnym stosowaniu. Teraz już mogę Wam powiedzieć, że pięknie pachnie i ja zmieszałam go odrobinę w takim malutkim słoiczku, pojemniczku, też z wodą różaną, bo wtedy wydaje mi się, że moja skóra jeszcze lepiej będzie jeszcze lepiej działam na nią. Także też dziękuję Wam za polecenie i wiele, wiele z Was zachwycało go. Jestem bardzo ciekawa tego, jak się sprawdzi przy dłuższym użytkowaniu. Aha, ale jeszcze nie powiedziałam Wam, że też ze strony LifeVege zamówiłam dwa peelingi, znaczy nie, jeden delikatny puder myjący z firmy MakeMeBio i też z tej samej firmy migdałowy peeling do twarzy. I powiem Wam, że tak naprawdę nie wiem, jak korzystać z tej pasty. Jeszcze nie odkryłam tego szczegółu, nie odkryłam tego, jak to ją idealnie zmieszać, bo tak, jak na przykład odkręcę to opakowanie, tutaj troszeczkę wysypię, jak później dodaję wody, wiecie, która leci z kranu, to mam wrażenie, że wszystko mi wypływa z ręki. Także wydaje mi się, że najlepszym rozwiązaniem byłoby po prostu zmieszanie go w jakimś pojemniczku, co już troszeczkę się robi bardziej skomplikowane przy takiej wieczornej pielęgnacji, no ale nie jest to tragedia jakaś specjalna. Da się to pewnie zrobić, ale też nie wiem tak naprawdę, jaka konsystencja powinna być tego produktu, aby jego właściwości były jak najlepsze, bo skład jest bardzo ciekawy. Tutaj mamy glinkę białą, olej lawendowy, ekstrakt z róży i no, skład jest super, <laughs> wydawałoby się, tylko właśnie dajcie mi znać koniecznie, jak Wy sobie radzicie z takimi pastami. Podobnie jest w przypadku peelingu, który też raz stosowałam i z peelingiem jest troszeczkę inaczej, bo mniej więcej wiem, jaka powinna być jego konsystencja i też jest delikatny dla skóry, nie podrażnił mnie, nie zostawił jakiejś, wiecie, czerwonej, nie dostałam jakichś wyprysków specjalnych i też jestem ciekawa i na pewno też będę używała ich regularnie, dam Wam znać, jak one się sprawdzają. Chociaż tu jest napisane, że 6 miesięcy ważności, także muszę się spieszyć z tymi kosmetykami, żeby wszystko wykorzystać tak, abym mogła się z nich jak najbardziej cieszyć i żeby ich właściwości zostały zachowane. Firma Zuii Organics ponownie się ze mną skontaktowała i zapytała, czy nie miałabym ochoty może wypróbować innych rzeczy z ich asortymentu i ponieważ skończyła się moja kredka do brwi z firmy Soap & Glory, którą uwielbiałam, pomyślałam, że spróbuję właśnie tę z Zuii. To jest też automatyczna kredka wysuwana, moja jest akurat w kolorze Coco, ale ten kolor, słuchajcie, nie jest tak idealnie dopasowany, jak moim zdaniem pasuje mi kredka z Soap & Glory. Nie jest to złe, bo mam go w tym momencie na brwiach i ten sposób aplikacji przypomina mi kredkę Hourglass, którą kiedyś dawno temu miałam. Nie jest on też tak precyzyjny jak takie kredek, które mają po prostu troszeczkę ostrzejsze zakończenie, ale jest całkiem nieźle i Będę jej używała i też Wam powiem, jak się sprawdza i czy moje brwi zauważyły jakąś różnicę. Chciałam wypróbować też korektor. Ja zdecydowałam się na kolor Fair, bo też nie wiedziałam, który odcień wybrać. Jest to korektor w formie takiej kredki, dość gęstej, który no lepiej mi się sprawdza, jeżeli nakładam ją przed nałożeniem podkładu wymieszanego z kremem moim, z filtrem. I wtedy nakładam go tutaj właśnie pod oczy, w okolicy nosa i wtedy, kiedy nakładam później podkład, to rozprowadzam je wszystkie razem. Ten odcień też nie wiem do końca, czy jest idealnie dopasowany, bo rzeczywiście fajnie, dlatego go lubię, bo on rozjaśnia tutaj tą okolicę pod okiem. Też go mam dzisiaj, także możecie zobaczyć, nie wiem, czy widać różnicę, czy nie. Ale chciałam też spróbować ciemniejszy odcień i wtedy może udałoby mi się go stosować tylko i wyłącznie jako korektor, bez już później ewentualnie nakładania podkładu czy kremu trującego na twarz. Po raz kolejny bardzo ciekawy skład. Nie ma oleju kokosowego, to też mnie bardzo cieszy. Dam Wam znać, jak zużyję go troszeczkę więcej. Jeżeli macie ochotę na film, w którym pokazuję Wam, jak się go stosuje, jak ja go stosuję, to też koniecznie dajcie mi znać. Kolejna rzecz, którą bardzo mi się spodobała. Na początku myślałam, że o kurde, brokat, że troszeczkę tego dużo jest. Jest to rozświetlacz w kolorze mango, jest to rozświetlacz w formie sproszkowanej, który też mam w tym momencie na polikach. Nie wiem, czy w tym świetle, w tym ustawieniu widać, mam nadzieję, że tak. Na początku myślałam, że nie będę zadowolona, ale teraz, kiedy dostaję komplementy w pracy, że moje poliki wyglądają tak właśnie muśnięte są słońcem. Czekajcie, bo coś tutaj mam na ustach. Jestem bardzo zadowolona, że go mam, bo to jest piękny odcień, który będzie super się sprawdzał właśnie teraz w tym momencie na lato. Zamówiłam jeszcze jedną pomadkę w kolorze Sheer Rose i nie widziałam tego na żadnym zdjęciu, bo jest to kolor, który jest w moim przypadku taki najbardziej na co dzień, ale ma taką delikatną poświatę perłową, której nie jestem pewna, ale też ta poświata pojawia się nie we wszystkich światłach i w naturalnym świetle jej nie widać, ale na przykład kiedy jadę w windzie, to wydaje mi się, że moje usta są aż takie za ciemne, zbyt intensywne. Nie wiem, będę musiała kombinować z pomadką i spróbuję jeszcze. Bardzo dobrze się trzyma na ustach, co muszę jej przyznać i później nie wysusza ich, broń Boże, nic takiego, dlatego nie wiem, zobaczymy jak się sprawdzi na dłuższą metę. Dostałam też prezent od Eweliny z firmy Resibo. Ewelina to jest właścicielka, założycielka firmy i wiecie, że kocham jej olejek do demakijażu, chociaż zdradzam go teraz, ale wiecie, takie życie blogera, po prostu chcę testować nowe rzeczy. Jeszcze zaraz Wam pokażę jeszcze jedną rzecz. I dostałam przepięknie opakowany, spersonalizowany prezent, obrazek, coś do kolorowania, nie wiem, to może dam Jamesowi. I tutaj jest czekoladka jeszcze, słuchajcie, i nowość, czyli serum naturalnie wygładzające, które podobno ma działanie tak jak botoks. I serum szturmem zdobywa Instagram, Facebook, a także inne Portale społecznościowe. Naturalny efekt botoksu. Przywraca skórze młodzieńczą świeżość, gładkość i należy go stosować kilka kropel, najlepiej na noc. I ja go mieszam, te właśnie kilka kropel z moim kremem na noc i jestem zadowolona z efektów. Nie mogę powiedzieć, że nie. Przeleję sobie troszeczkę go na wakacje, aby też, mam nadzieję, sprawdził się w warunkach ekstremalnych, czyli wtedy, kiedy po całym dniu w gorących temperaturach, aby moja skóra pięknie wyglądała. Oczywiście dam Wam znać, jak się sprawdza przy dłuższym użytkowaniu, bo na razie stosuję go od ponad tygodnia chyba, tak? Ponad tygodnia. Nie, ja już widzę efekty, ale wiecie, lepiej poczekać troszeczkę i może niedługo w najbliższych ulubieńcach zobaczycie kilka nowości akurat, które Wam teraz pokazuję. No i słuchajcie, już na sam koniec, nie wiem, jak długi jest ten film, ale wiecie, że ja się lubię rozgadywać. To jest prezent, który przyjechał do mnie z United States of America od jednej z moich widzów, od Kasi, która odezwała się do mnie po tym, kiedy zapytałam, czy ktoś może miałby ochotę mi pomóc w zakupie olejku do demakijażu, kosmetyku do demakijażu z firmy One Love Organics i Kasia napisała do mnie wiadomość, że chciałaby mi pomóc i ja jestem niesamowicie wdzięczna. I tutaj jest wszystko przepięknie zapakowane, słuchajcie. Ja wiem, że tutaj jest ten olejek, którego jeszcze nawet nie wypakowałam. Ja w sumie nie wiem, co jest w środku w reszcie paczki. Jest to firma bardzo popularna w Stanach, której niestety nie można dostać w Europie. Kiedyś można było dostać, teraz już nie. I czytałam tyle opinii na temat tego kosmetyku i tak mnie kusi, żeby go dzisiaj użyć, ale myślę sobie, nie, przecież mam jeszcze inne olejki, które muszę wykorzystać. 12 miesięcy od momentu otwarcia, nie wiem. Jest to podobno coś niesamowitego, olejek, który ma w środku składniki enzymatycznie rozpuszczające brud, a także zanieczyszczenia naszej skóry. Naturalna witamina B, która podobno oczyszcza naszą skórę po raz kolejny, tonizuje ją, przeznaczony do suchej skóry, odwodnionej, a także do wszystkich w sumie typów skóry. I po raz kolejny nie słyszałam złej opinii na temat tego produktu. I jestem bardzo ciekawa. Pokażę Wam, jak wygląda opakowanie. Nie jest to najtańszy olejek. <laughs> Oj, chodź, wyjdź. Szklana buteleczka. Tutaj mamy też taki stoper, co jest fajnym rozwiązaniem, jeśli zabiera na wakacje, wtedy nawet jak się naciska, to wiecie, to on się nie wylatuje, nic się nam tutaj nie gubi, ale chyba z nim poczekam jeszcze, chociaż będzie mnie kusiło, żeby go użyć. Ale na razie jeszcze poczekam. Poużywam trochę tego, co mam tutaj. Postaram się zużyć i wtedy, o, już nie mogę tego włożyć, ale musicie uwierzyć mi na słowo. I jeszcze z tej samej firmy skusiłam się na ich kolejny kultowy produkt, którym jest gąbeczka do demakijażu, gąbeczka koniak, która ma w swoim składzie też Glinkę. Ja wzięłam to z różową, czyli to dla delikatnej skóry. Rose Clay Heart. I jestem pewna, że słyszałyście o gąbeczkach koniak, kojak. I ona wygląda w ten sposób. I ona jest w tym momencie twarda, ale po zmoczeniu w wodzie mięknie, mięknie. <laughs> I idealnie się sprawdza do demakijażu naszej skóry, a także usunięcia martwych skórek. I podobno w połączeniu z tym kosmetykiem sprawia cuda. Jeszcze w ogóle jakbym później mam olejek, mam krem na noc, to w ogóle będę chyba najpiękniejszą kobietą na świecie. Wiecie, żartuję sobie. Ja wiem, że na naszym polskim, znaczy na rynku też są firmy, gąbeczki, które są na bazie różowej glinki i kosztują praktycznie tyle samo. Ona kosztowała chyba 10 albo 9 dolarów. Nie pamiętam dokładnie, ale coś mniej więcej. I wiem, że te, które są dostępne na polskich stronach, poszukam Wam też na dole w internecie, one kosztują około 50 zł, jakoś tak. I też po raz kolejny wszystkie osoby się wypowiadały bardzo pozytywnie, dlatego pomyślałam sobie, że muszę spróbować i dam Wam znać. No i teraz jeszcze tutaj mam prezenty. Sorry za szeleszczenie, co tutaj mamy. O, to jest chyba Chocolate Extreme Subtle Chocolates, Tall, Dark and Delicious. Z antyoksydantami. Ciekawe, no w sumie czekolada, prawda, kakao też ma właściwości dla naszej skóry. Znaczy nie skóry, tylko dla naszego ciała i samopoczucia. Dziękuję, Kasiu, na pewno zjemy. Tutaj jest chyba coś dla mojego synula, ale nie wiem, zobaczymy, czekajcie. Oj. Ojejku, tutaj, oj, zapytałam Kasi, czy mogła mi coś kupić. Chciałam spróbować masło orzechowe z firmy Justin's. To jest akurat migdałowe. Widzicie, jak się cieszę. Nie wiem, czy wszystkie są smaki takie same. Tak, tutaj jest jeszcze z syropem. O, jest z czekoladowym. Ojejku, będę miała testowania. Dzięki, Kasia. Jestem przeszczęśliwa. Super. <laughs> Dam wam znać też, bo uwielbiam masło orzechowe. Może zabiorę ze sobą też na wakacje, żeby mogła sobie na toście to robić. O, ale super. Dzięki bardzo. To coś chyba dla mojego męża, czyli też z masła orzechowego, ale bardzo znane Reese's. Nie wiem, co to są. Jakieś takie malutkie kawałeczki. To moi chłopacy się pewnie ucieszył z tego. A po raz kolejny. Ja nie <laughs> wiem, czy Kasia myśli sobie, że źle wyglądam. Muszę dbać, nie, czy nie muszę dbać o linię. Kolejne jakieś czekoladki karmelowo z solą. Na pewno są przepyszne, jestem więcej niż pewna. Nie, słuchajcie, <laughs> to jest chyba powinien być haul czekoladowy, film czekoladowy. Kolejna czekolada w bardzo ciekawym smaku, lawenda i jagoda. A wild blueberries, no to jagódki, a tutaj mamy migdałowo-kokosową czekoladę. Nie widziałam takich u nas, dlatego na pewno spróbuję i dam znać, jak smakują. I tutaj jest jeszcze kartka, list do mnie. I to wszystko.
Dzięki Kasia, jestem przeszczęśliwa i dziękuję za wszystkie prezenty. Ha, teraz nie pozostaje mi nic innego, jak tylko testować, zajadać i cieszyć się z tego wszystkiego, co mam. Jeżeli macie pytania, to koniecznie zostawcie na dole w komentarzach. Bardzo, bardzo serdecznie Was po raz kolejny pozdrawiam. Trzymajcie się, pa pa.